Zobaczcie, jakieś cwane urządzenie. Tak? Bierzemy pompkę do roweru, normalną. Rękawiczkę. Tak, w ten sposób to montujemy. Zaciskamy na naszym przewodzie. I teraz proszę, kolektor słońce. Zwróćcie uwagę tutaj na ten, na trzeci cylinder pompuję sobie pompką lecą bąbelki w ten sposób można sobie sprawdzić, sprawdzić szczelność naszego kolektora dolotowego